Kuchnia polska, czyli...
Szczepan! Obiad! Szczepan!
Szczepan, jak myślisz, czy życie obok nas istnieje?
O, zobacz. Zobacz, widzisz ten widelec?
No widzę.
A widzisz tu tętniące życie?
Szczepan na widelcu?
No, na widelcu, widzisz?
No z tej odległości nie widzę.
No, a weź sobie bliżej widelec.
No nie widzę.
A otwórz oczy.
No widzę.
No zobacz, jakie tu jest życie tętniące i rozpulsowane. Zobacz.
Szczepan, to ja już rozumiem, dlaczego ja przytyć nie mogę. Jak one są na tym widelcu i żerują, to nim ja zjem i dotrze to, co na widelcu, do moich ust, to one wcześniej mi zjadają połowę.
No zeżrą wszystko.
Szczepan, a gdyby się tak dowiedzieć, co one lubią i położyć im to obok widelcu, to one by tam przeszły i...
Ale ten... Kurczę. Zróbmy doświadczenie empiryczne, wiesz? Ja cię kręcę, zobacz, Irka. Toś to zorganizowane społeczeństwo. Zobacz, jak to funkcjonuje.
Czekaj, panowie.
Ja?
Szczepan, zobacz, one nawet takie pantofelki małe mają.
Ty wiesz co? Zamachaj kawałkiem kotleta.
Ja nie mam kotleta, Szczepan.
Masz tu w kieszeni. Weź im pomachaj tym kotletem, no.
Całym!
No i weź im zamachaj, no.
No. Patrz, Szczepan! Ale cała armia przechodzi, jakie one wygłodniałe! Patrz!
Sztuciec jest już czysty, możemy sobie spokojnie zjeść tego kotleta. Irka, a słuchaj, a co będzie do kotleta?
No jak to co? No jak zwykle, muzyka.